Panie Macieju, chciałam dosłownie zająć dzisiaj Pan 5 minut Pana czasu, gdyby mógł się Pan przedstawić, bo sobie wymyśliłam taką formułę, bo jest Pan jednym z naszych pierwszych gości.
Mhm.
Dzisiaj będzie kolejnych pięciu, czterech mniej więcej, którzy też się będą wypowiadać.
Mhm.
Także jakby mógł Pan się pokrótce przedstawić, kim Pan jest.
Nazywam się Maciej Knyrek. Obecnie zawodowo wykonuję pracę dyrektora hotelu w Poznaniu, Hotel Park Inn by Radisson. Z pasji i zamiłowania jestem hotelarzem od 33 lat już prawie. No i tyle. Pochodzę ze Szczecina, mieszkam we Wrocławiu, pracuję w Poznaniu. Za chwilę zmieniam pracę i będę przenosił się do Szczyrku w Beskidy.
O, jeszcze dalej.
Tam, <laughs> tak, tam otwierać kolejny hotel. Tym razem kolejne wielkie wyzwanie, bo 450 pokoi. Także tak króciutko. Aha, mam żonę, dwójkę dzieci, dzieci już dorosłe, dwóch synów, 24 i 21-latek, także o, tak to mniej więcej wygląda.
Stabilnie, bym powiedziała wręcz.
Stabilnie, tak.
No właśnie, no to bardzo gratuluję, że kolejny nowy hotel i to taki duży, to rzeczywiście ogromny, ogromny sukces. Zwłaszcza, że teraz towarzyszy wielu osobom, powiem panu szczerze, tak nawiązując trochę do naszego tematu, dużo wypalenia zawodowego, bo pan jest w branży od lat, jak słyszę, prawda?
Tak, jestem od lat i wiem dokładnie, o czym pani mówi, bo doświadczałem takiego okresu w swoim życiu. Na początku 2012-2013 roku przeszedłem przez coś takiego. Teraz po 2013 roku wpadłem w taki wir notorycznego wychodzenia ze strefy komfortu, właśnie jako lekarstwo na to wypalenie zawodowe i trochę mam obawy, czy nie za bardzo, bo dosyć często zmieniam pracę i w ogóle przestałem się tego bać.
Mhm.
Także no zobaczymy, co z tego będzie.
Ale to chce pan powiedzieć, że pan tak sam sobie poradził?
Trochę pomógł mi mój ówczesny przełożony, który w dosyć taki, powiedziałbym, niestandardowy i chyba zły sposób, bo takim delikatnym mobbingiem wypchnął mnie z tego miejsca, w którym byłem wtedy.
Mhm.
Intencje miał dobre, sposób, który zastosował, no nie do końca był zdrowy dla mnie. Otarło się o jakąś tam depresję lekką, ale skutecznie i muszę powiedzieć, że po latach jestem mu wdzięczny za to, że wtedy kopnął mnie mocno w tyłek i zabolało.
Nie żywię do niego jakichś wielkich pretensji, stosunków żadnych nie utrzymujemy. Natomiast myślę, że podsumowując po tych 10 latach, to był dobry ruch. To był dobry ruch, że ja stamtąd się ruszyłem. Ja wtedy to była taka sytuacja, że ja po 8 latach pracy w Radissonie w Szczecinie dostałem propozycję w 2000 roku objęcia hotelu we Wrocławiu, pierwszy samodzielny i niestety 13 lat spędziłem pod tym samym adresem. Więc ten sam zespół, który był bardzo do mnie przyzwyczajony, wychowany przeze mnie, bardzo komfortowo czuł się w tamtych warunkach i przestaliśmy się rozwijać w pewnym momencie.
Mhm.
Ja już to czułem, zespół to czuł, natomiast żadna ze stron nie potrafiła podjąć tej takiej ostatecznej decyzji, co tutaj dalej, co dalej robić, jak się dalej rozwijać, jak się dalej zmieniać. Po prostu za blisko byliśmy, zbyt mały zespół też. I w 2013 roku tamten przełożony zlecił mi remont hotelu jako takie lekarstwo na tą stagnację. Ten remont został zrobiony, po czym po remoncie on powiedział, że no generalnie można to było zrobić szybciej, można to było zrobić lepiej. W ogóle cudowny remont, dla mnie duża nauczka.
Mhm.
No i taki przytyczek, że z jego strony, który spowodował, że ja już nie miałem przyjemności pracy tam i wtedy podjąłem decyzję, żeby rzucić się na głęboką wodę i wskoczyłem w taki obszar konsultingu, budowy hoteli, otwierania zupełnie nowych miejsc.
Mhm.
Zająłem się tym ze względu, chociażby ze względu na to, że miałem już bardzo dobre kontakty z architektami, z dostawcami wszelkiego rodzaju, miałem przetarcie w project managemencie i to mi pomogło wystartować już z własną firmą i przez kolejnych 10 lat tak się tułam od hotelu do hotelu, otwieram kolejne, kolejne miejsca, buduję zespoły i mniej więcej po pół roku, roku po otwarciu zamykam tą swoją działalność, przejmuje ktoś inny, a ja idę do nowego miejsca.
To na pewno się pan nie nudzi tym razem i stagnacji nie ma.
No nie ma zdecydowanie, tym bardziej, że tutaj byłem przez 2 lata w Szczecinie, jak zapewne pani wie, pewnie Diana opowiadała, natomiast przygotowywałem do otwarcia Moxy i Courtyard i tam też taka sytuacja była, że doprowadziłem u inwestora, u pana Marcina Woźniaka, hotele do stanu używalności, gotowe do otwarcia, przejął operator, a ja ruszyłem do Poznania i tutaj z kolei w Poznaniu była taka sytuacja, że zespołu praktycznie nie było, był rozbity totalnie po covidzie.
Mhm.
Pracownicy zdemotywowani, zniechęceni. Została mi tutaj garstka, bo na 155-pokojowy hotel tylko 10 pracowników i trzeba było ten zespół budować, trzeba było im pokazać, że jest się z nimi, więc sprzątałem pokoje, pracowałem po 12-14 godzin dziennie z nimi i w recepcji, i w housekeepingu, i w dziale technicznym, i na zmywaku, żeby tylko pokazać, że można, żeby się tego nie bali. I ten zespół zaczął się scalać, budować, pracować razem. Oczywiście była bardzo duża fluktuacja, bo co 3 miesiące w tych działach operacyjnych, tych najbardziej takich wyczulonych na zmiany i na ciężką pracę, rotacja była ogromna przez około rok. No i po roku zauważyliśmy, że ci ludzie, którzy do nas młodzi przychodzą, coraz dłużej z nami zostają. I w tej chwili zespół jest tak zbudowany, że w zasadzie jest gotowy do tego, żeby samodzielnie pracować. Ja już do niczego nie jestem im potrzebny. Potrzebny jest nowy sternik, który w trochę inny sposób będzie od nich wymagał. Może troszkę będzie bardziej wymagający, może trochę bardziej inne tempo pracy przyjmie.
Mhm. Okej, bo tak jak pana słucham, jeżeli rzeczywiście około 10 lat temu był ten pana trudniejszy moment, to wtedy jeszcze, tak nawiązując trochę do tematu dzisiejszej rozmowy, rzeczywiście nie było aż takiego wsparcia psychologicznego, jakie możemy teraz odnaleźć. I tak zastanawiam się, nie chcę tu wchodzić w szczegóły, bo to pana życie prywatne, ale zastanawiam się, czy uważa pan, co pan sądzi? Może pan powiedzieć dokładnie tak, jak pan myśli. My tu nie jesteśmy przygotowani, to jest takie nagranie na żywo. Nie wiem też zupełnie, co pan odpowie, natomiast czy uważa pan, że mężczyzna, bo okej, no często na tych stanowiskach dyrektorskich rzeczywiście póki co jeszcze, tak jak głoszą statystyki, są mężczyźni. Czy uważa pan, że tego typu problem, tego typu sytuacja mogła być wsparta niejako przez właśnie psychologa, przez terapeutę, przez kogoś, kto gdzieś potrafi spojrzeć na to obiektywnie, bez większych emocji, do kogo będzie można pójść, zwrócić się, czy raczej myśli pan jak, no niestety, większość na dzień dzisiejszy mężczyzn, zwłaszcza jak tutaj mamy też kontakty, dzisiaj będziemy mieć z policjantami, z ratownikami, z wojskowymi, już część wywiadów była, część rzeczywiście się dopiero odbędzie, także też nie wiem, co powiedzą. Natomiast czy uważa pan bardziej, że jednak no mężczyzna, tak prawdziwy mężczyzna absolutnie nie powinien nigdzie po tą pomoc sięgać, ewentualnie może porozmawiać, nie wiem, z żoną, z partnerką, ale też w ograniczonym wymiarze, że nie powinien nigdzie po taką pomoc się udawać, dlatego że tak jak ja słyszałam od moich byłych pacjentów wojskowych, że czy ktoś się dowie, czy na pewno pani tego nigdzie nie zapisze, czy tego nie zgłosimy, ponieważ będę mieć problemy w pracy. Czy tutaj uważa pan wręcz, no, że jest, że no nie wiem, nie ma z tym problemu?
Ależ absolutnie jest. Jest ogromny problem i wydaje mi się, zresztą mi pomogło bardzo wsparcie firmy, które zafundowało mi współpracę z takim trochę brainwashingiem, gdzie trzeba było po tych 13 latach pracy w jednym miejscu troszeczkę się wyczyścić, pomóc mi, tamta sytuacja, tam nie było, to nie był terapeuta, to nie był psychoterapeuta, to nie był psycholog, natomiast to była taka firma w tamtych czasach bardziej wsparcia biznesowego, taki coach, który powiedział: słuchaj, zostaw to stare za sobą, a tutaj pokażę ci, jak się dzisiaj na rynku tym pracy, na tym rynku menadżerskim funkcjonuje, jak pokazać siebie, jak wyczyścić sobie te naleciałości, które masz, które są ważne, ale trzeba je przecedzić i wybrać to, co jest dla ciebie najbardziej wartościowe.
Mhm.
To mi bardzo już pomogło, natomiast w tamtych, rzeczywiście, tak jak pani mówi, pani Martyno, w tamtych czasach nie było takiej instytucji, nie było takiego wsparcia psychologa, a to byłoby dla mnie no mega, mega potrzebne.
Mhm.
Ja uważam, że to jest jedna z najważniejszych rzeczy w tej chwili, w dzisiejszym świecie, wsparcie psychologa, który pozwoli właśnie spojrzeć troszeczkę z zewnątrz, trochę z boku na mnie, na tą sytuację, w której się znalazłem i pokazać, co z tego może być, co może się wydarzyć w przyszłości.
Mhm.
Także jak najbardziej jestem za tego typu wsparciem i każdy powinien takie wsparcie otrzymać, szczególnie po takich dłuższych okresach, właśnie gdzie dochodzi już do tego wypalenia zawodowego.
Czyli mężczyźni również.
Ależ absolutnie. Przede wszystkim, bo ja myślę, że facet, to zresztą trafnie to pani bardzo, bardzo powiedziała w tych dwóch, trzech zdaniach, że my dusimy bardzo, rosną nam wątroby.
Mhm.
Jeden z takich, kiedyś taka dygresja gdzieś tam z boku, bardzo drętwiał mi kciuk w nocy. Poszedłem do lekarza, bardzo mądrego lekarza i on mówi: nie no, wie pan, pan jest dusza człowiek, pan wszystko bierze na wątrobę, nikomu się nie zwierza, żonie się pan nie zwierza. Przepraszam za bardzo brzydkie słowo, mam nadzieję, że da radę to wyciąć. Pan musi iść do lasu i ponapierdalać w pień. Gdzieś po prostu wyładować emocje na stadion, gdzieś no po prostu wyrzucić to z siebie.
O!
Ja uważam, że psycholog to jest troszeczkę taki nasz
Mhm.
pień, za przeproszeniem, który przyjmie od nas te negatywne emocje. Bo faceci duszą to w sobie, niestety. No, dusimy to w sobie, boimy się, wstydzimy się, że gdzieś pokaże się ta nasza słabość. A wypalenie zawodowe wcale nie jest słabością. To jest po prostu jakaś tam normalna kolej rzeczy. Zapędzamy się, stoimy czasami za blisko ściany i widzimy tylko ten fragment muru, który jest tuż przed nami, a nie widzimy tego piękna, który jest dookoła, który jest za tym murem. I ktoś musi nam to pomóc pokazać, żebyśmy dalej mogli być silni.
Że jeszcze w ogóle coś jest tak naprawdę za tym murem, nie? Że tak można go przejść na przykład dookoła, załóżmy, prawda?
Dokładnie tak. Dokładnie, dokładnie.
Mhm. Bo powiem panu, w ogóle te wywiady, które teraz robimy, one są też troszeczkę z takiej inicjatywy, że faktycznie trochę tych panów już widzimy, ale za każdym razem jednak oni mają takie, nawet jak tego nie wypowiedzą wprost, to mają takie zdanie na czole wypisane, że czy na pewno mnie nikt tutaj nie zobaczy, czy na pewno pani nikomu nie powie, że ja tutaj byłem.
Mhm.
Czasami to jest takie, no ja się uśmiecham, bo przychodzi wielki facet, nie wiem, łysy, w tatuażach, taki po prostu, no śmiejemy się, że taki typowy macho i on jak zaczyna opowiadać, to no jest takim małym chłopcem, natomiast no wszyscy go postrzegają jako tego silnego i że on absolutnie nie powinien, tak, w żadnym razie nic powiedzieć negatywnego na swój temat, a zwłaszcza użyć takich, powiedziałabym, koronnych słów, jak to, że sobie po prostu nie radzę i że pomóż mi, tak, albo zrób coś z tym.
Mhm. Mhm.
No często tutaj nam też płaczą właśnie w gabinecie, natomiast no, to jest jak najbardziej normalne i mówię o tym dlatego, że zauważyłam taki trend, że na szczęście zaczyna to wzrastać, czyli zwłaszcza po tych czasach, nawet nie do końca po, bo jeszcze cały czas jesteśmy w trakcie, tak, ale po pandemii jest trochę już lepiej, ale powiem panu szczerze, że jeszcze nie do końca jest tak, jak uważam, żeby mogło być i stąd też taki nasz pomysł tej kampanii, żeby faktycznie mężczyźni zobaczyli takich właśnie silnych innych facetów, którzy mieli też może słabości, tak jak pan tutaj, nazwałabym pana no, wielkim hotelarzem, tak?
Mhm.
Dzisiaj też, tak jak mówię, będzie i policjant, i sportowiec, i jeszcze inny też biznesmen, bodajże w środę mamy umówionego pana. I najbardziej zależy nam na tym, żeby właśnie takie osoby jak pan pokazały, że tutaj nie ma się czego wstydzić, że można dalej z tego korzystać, że jest to taka pomoc, która nawet gdyby ktokolwiek się o niej dowiedział, ona nie jest powodem w żadnym razie do żadnego wstydu po prostu. Także taki jest nasz przekaz.
Super. Znaczy, ja uważam, że akurat w tych sprawach pokazanie słabości to jest ogromna siła i to pokazuje, jeżeli ktoś potrafi się przyznać, że czegoś nie potrafi, że gdzieś potrzebuje czyjejś pomocy i potrafi o tą pomoc poprosić, no to jest okazanie siły. Natomiast właśnie współpraca z psychologiem może nam pomóc Powiedzieć to słowo proszę, dziękuję, no bo jakby poproszenie o pomoc rodzi za sobą skutek taki, że muszę podziękować za tą pomoc, a często faceci nie potrafią tych dwóch słów właśnie użyć przede wszystkim. Proszę i dziękuję. No bo jesteśmy silni, jesteśmy macho, co tam, świat należy do nas, a tak naprawdę idziemy do domu i walczymy z bólem brzucha i samolotami, tak jak każdy inny.
Dokładnie. Także bardzo Panu dziękuję za dzisiejszy wywiad. My go na pewno umieścimy też i na YouTubie jako podcast tutaj dla Państwa, ale też zmontujemy cały taki nasz film kilkuminutowy, żebyśmy mogli go jak najbardziej szerzyć. Mam nadzieję, że włączą się w to inne media, jak na przykład radio, może tutaj telewizja lokalna, zobaczymy. Także bardzo dziękuję. Naszym gościem był Pan Maciej Knyrek. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.